Mój uczeń z pierwszej klasy teraz będzie wypisywał trójkąt Pascala. Tak, tylko pisz tak to trochę szerzej, dobrze? Szerzej. Tutaj jedynki daj szerzej, żeby się potem następne liczby mieściły.
1,
I równiutko.
6, 4, 4, 1, 1,
Dobrze. No i dalej, następny wierszyk wypisuj.
4, 1, 5,
On sumuje te liczby, które są ponad.
10,
To jest trójkąt Pascala. Tak.
1, 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1,
No zrobię jeszcze jeden wiersz. W trójkącie Pascala sumuje się liczby, które są bezpośrednio nad daną liczbą. Nad miejscem, w którym stoi następna liczba w dolnym wierszu. Trójkąt Pascala służy do bardzo wielu rzeczy. No to są współczynniki dwumianowe dla specjalistów, którzy maturę mają, taką prawdziwą, czyli umieją coś z matematyki. Dobrze, a teraz wiesz co? Sumuj wiersze. Suma tego wiersza to jest, tutaj napisz 1, to napisz 1.
1,
A 1 to jest 2 do której potęgi?
2, 0.
Do. Tylko to napisz 2 do zerowej równa się 1. Dobrze, a teraz sumuj tutaj te dwie liczby, to ile będzie? 2, a to się równa? Tu napisałeś jak?
2 do pierwszej to 2.
Dobrze, a suma tych liczb to jest?
2 do drugiej. To się równa 4.
Tak, my już to sumowaliśmy, więc on to robi automatycznie, tylko Państwu tłumaczę, że on sumuje teraz te liczby w każdym wierszu. No a teraz ile jest tutaj? Mów na głos, żeby było widać, jak liczysz. Znaczy, słychać.
1, 3, 3, 1. Ach, to jest 8.
8. To jest 8. A 8 to jest...
8 równa się 2 do trzeciej równa się 8.
Tak. Który teraz wiersz sumujesz? Pokaż. No to nie sumowałeś już.
Ten.
No mów jakie liczby sumujesz.
To teraz rządek.
Piąty, gdzie mamy 16.
Mów. Ale mów, skąd się to wzięło.
2 do czwartej
Tak. To się równa.
to 16.
Ale powiedz te liczby, żeby było wiadomo, skąd się wzięło.
Bo 1 plus 4 plus 6 plus 4 plus 1 to 16.
Dobrze. Sumuj następny rząd. Tylko licz na głos, dobrze? Mów, jak liczysz.
To tu mamy 6, to tu mamy... Pogubiłem się tutaj. To tu mamy 16, to tu mamy 26, to tu mamy 31, to tu mamy 32. 2 do piątej to 32.
Dobrze. I wypisuj, jakie będą już te sumy w następnych rzędach, już bez wypisywania tego tutaj. Tylko od razu tutaj. Bo on już wie, on nie wie, skąd się bierze to, że tak jest, ale wie, że tak jest.
2 szóstej to 64.
A w miarę upływu lekcji, za kilka lekcji będziesz, myślę, że to wiedział. Bo sam to wymyśli, jak ja mu dam pewne wskazówki. Tutaj tego mojego ucznia z pierwszej klasy podstawówki już można by spokojnie dać do pierwszej klasy liceum, tak myślę. Bo niektóre zagadnienia to zna spoza pierwszej klasy liceum, wyżej nawet. No, taka no to troszkę kombinatoryki zna. Z tym, że no, oczywiście no, nie zna całego programu, powiedzmy 8 klas jeszcze, ale szybko się uczy, więc to jest błyskawicznie. To kilkanaście lekcji będzie znał całą podstawówkę. Kilka lekcji może nawet. Tak, no tu ładnie oblicza potęgi dwójki. Dobrze, wystarczy na razie, wystarczy. A, poczekaj, a logarytm przy podstawie 2, napisz tak, logarytm przy podstawie 2,
Lo
log, tak, przy podstawie 2, czyli nisko dwójeczkę, nisko, nisko, nisko to się nisko pisze, tak, z 64, a i duże 64. Tak, to się równa, napisz tutaj, równa się,
4 do trzeciej to 8 do czwartej to 16 do piątej to 32.
mów na głos.
Aha.
Tak, a logarytm, tak, logarytm przy podstawie 2, logarytm,
6. Lo
Przy podstawie 2.
2.
Pierwiastek piątego stopnia, napisz pierwiastek piątego stopnia, albo pierwiastek z 2 na razie napiszemy, pierwiastek z 2, o. No dwójeczkę tutaj daj, pierwiastek z 2, tu, pod pierwiastkiem. Tak, to się równa ile? Równa się.
Pierwiastek z 2.
To się równa.
1? Nie. 1 nie.
A pamiętasz, ile to było na przykład 16 do 1 drugiej? Napisz tak, 16 tutaj, tu na dole, 16. 16 do 1 drugiej. To jak to się oblicza? Pamiętasz, co to znaczy 16 do 1 drugiej? Ale siądź sobie normalnie prościutko. To jest
To jest...
pierwiastek z 16. To mieliśmy tak ze 2 tygodnie temu.
No, to jest 4.
Tak, ale no dobrze, ale napisz, że to jest pierwiastek z 16. To się równa pierwiastek z 16, żeby się utrwaliło ci. Pierwiastek z 16. Dobrze. A powiedzmy 81 do 1 drugiej. 81 do potęgi 1 drugiej. To się równa ile? Tak, ale dlaczego? Bo to się równa? Dobrze, no to słuchaj. To ile będzie, jaki będzie wynik tutaj? Równa się.
Równa się 1?
No nie.
Nie.
2 do której potęgi da pierwiastek z 2?
Do pierwszej.
Nie, nie, 2 do pierwszej to jest
2 do pierwszej to jest 2.
2, a tu masz pierwiastek z 2.
Pierwiastek z 2. A, to 1.
Nie.
Nie wiem.
No, a ile to będzie 2 do 1 drugiej? Napisz tak, 2 do 1 drugiej. 2 do potęgi 1 druga. To się równa. No jak jest potęga 1 druga, to co musisz napisać? No pierwiastek musisz napisać. Pierwiastek z jakiej liczby? Z 2. No to jaki tutaj będzie wynik? 2 do jakiej liczby da pierwiastek z 2? No do jednej drugiej.
2 do pierwszej.
Nie, no do jednej drugiej właśnie.
1 druga?
Tak, skreśl tą liczbę wcześniejszą. Dlaczego? No bo zobacz, bo 2 do 1 drugiej daje właśnie pierwiastek z 2. Zgadza się?
No tak, już to rozumiem.
Dobrze, a logarytm? Napisz tak, logarytm. Logarytm, log. My nie używaliśmy jeszcze takich liczb jak pierwiastek z dwóch liczb niewymiernych.
Log
Przy podstawie 2, napisz przy podstawie 2, a to niech będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 2.
2.
Pierwiastek trzeciego stopnia, czyli tutaj trójeczkę daj, trzeciego stopnia z 2.
Dwóch. Tutaj 2. 2. Pod pierwiastkiem, no tu w tym miejscu. 2. To się równa.
To się równa.
Odczytaj.
1 na 3.
No dobrze, a dla sprawdzenia. No, napisz tak, 8 do 1 trzeciej. Napisz tutaj 8 do potęgi 1 trzeciej. 8 do 1 trzeciej. Tylko to musi być tak wysoko ta 1 trzecia, ale już niech będzie. To się równa.
Równa.
No i napisz rachunek. Jaki rachunek trzeba zrobić, żeby to obliczyć? Tak. I to się równa 2. Dobrze. A tutaj napisz 125. 120, albo tutaj 125. 125 do potęgi 1 trzeciej. Tak. No i napisz rachunek. Aha, podałeś wynik. No a teraz napisz, co trzeba obliczać. Tak, jak się czyta ten napis? To jest...
Pierwiastek trzeciego stopnia ze 125.
Dobrze. A to może jeszcze coś takiego. Pierwiastek piątego stopnia, albo szóstego nawet. Pierwiastek, albo nie, chwileczkę.
Ale nie ma szóstego.
Napisz milion, milion, milion. To jest jedynka ile zer?
6.
Do 1 szóstej. Napisz tak, do potęgi 1 szósta. Tak, to się równa. I jak to zapiszesz? Najpierw napisz rachunek. Czyli, no napisałeś tam liczbę 0 odpowiednią.
6.
Tak. I którego stopnia trzeba dać ten pierwiastek?
Szóstego.
Szóstego, a to się równa.
3 równa, okej. 100 tysięcy. 10 tysięcy. 1000. To już były 3 czy 4?
No to sobie sam musisz liczyć.
Dobra, 3.
Tutaj poprzednio robiliśmy twierdzenie Pitagorasa, tutaj on znał układ współrzędnych też.
100. 10.
Twierdzenie.
1. A.
Czyli ile? Jaki będzie wynik tutaj? Wynik równa się?
Samo 1?
Nie!
No tak, 10. Bo, a napisz tutaj
B.
bo co? Czyli ta liczba do 1 szóstej daje 10, bo 10 do... Aha.
Bo milion podzielić przez 6 równa się 10.
Znaczy nie podzielić przez 6.
Tylko 6 podzielić przez milion?
Nie, też nie. Pierwiastek szóstego stopnia z miliona, tak? Znaczy ta linka jest niepotrzebna. Po prostu pierwiastek szóstego stopnia z miliona to jest 10, ale dlaczego? Jak się sprawdza pierwiastek?
Bo 10 do potęgi szóstej to milion.
No to napisz to tutaj, bo 10 do szóstej, 10 do potęgi szóstej to jest... Dobrze, a teraz popatrz, masz takie zadanie. Jest 5 chłopców i pani musi wybrać dwóch, żeby poszli odwiedzić chorego kolegę. To jeżeli chłopców jest 5, to na ile sposobów może ich wybrać? Może tych chłopców tutaj wypiszmy. Napisz tak, dużą literkę A, A, dużą B, B, C, D
A, B, C, D,
i E.
E.
Czyli tak, Adam, Bogdan, Czesiek, Darek i Edek. I pani kogo może wziąć na przykład? Podaj, kogo może wziąć. Wysłać do tego chorego tam Mietka na przykład.
A i B,
Tak, może wziąć, tak.
A i C,
Tak.
A i D,
Dobrze, nieważne, daj trzy kropeczki. Daj tam trzy kropeczki, że i tak dalej, trzy kropeczki. A powiedz, ile tych sposobów jest, tych wyborów?
4.
Znaczy, no to wypisałeś na razie 4, ale czy wiesz, gdzie to odnaleźć? Na tym rysunku, na tym trójkącie. Wiesz, gdzie to odnaleźć? Pamiętasz? My to robiliśmy już.
Gdzie to odnaleźć?
Gdzie odnaleźć liczbę tych wyborów, tych kombinacji, bo to są kombinacje dwuelementowe z 5.
7 było
Ale słuchaj, już nie wliczaj sobie tutaj, tylko szukaj tutaj, bo ty już miałeś to. Gdzie to się...
tutaj.
Pokaż, pokaż, gdzie, gdzie, gdzie?
1, 4, 6, 4, 1.
No ale która liczba tu będzie dobra?
6.
Nie ta. Popatrz. Z 5 chłopców na ile sposobów można nie wybrać żadnego?
Na 0. Na 1.
Na jeden sposób. Z 5 chłopców na ile sposobów można wybrać jednego chłopca?
Na 5.
Na 5.
Nie, więc tutaj 1, 5, 10, 10, 5, 1.
No dobrze, no to gdzie jest wybór, gdzie jest liczba wyborów dwóch chłopców spośród 5? W którym miejscu?
Tu.
Weź w kółeczko to, otocz kółeczko.
Wiesz co? Tylko nie ta druga, ja bym tą dał. Tą, a ta to jest liczba wyborów i ilu chłopców?
3,
Trzech chłopców spośród pięciu, tak?
3,
A tu jest liczba wyborów spośród pięciu, a tu jest pięciu spośród pięciu.
4, 5,
Dobrze, a posłuchaj, a bez tego trójkąta, tu nawet na okładce z drugiej strony zrobimy takie zadanie. Zobaczymy, jak potrafisz myśleć. Popatrz, jeżeli jest 10 chłopców, napisz n małe równa się 10, n małe równa się 10. 10, dobrze. To posłuchaj, na ile sposobów można wybrać jednego chłopca z tych 10? Na 10 sposobów.
10.
To napisz taką literkę C, duże C, C, tu napisz jedynkę, 1, u góry 1, a na dole 10. Że to są kombinacje jednoelementowe z 10. Równa się, równa się. I ile ich jest? 10. A ile będzie kombinacji? Napisz tak, kombinacje 10-elementowe z 10. 10 z 10. To się równa. Tak. Dlaczego? Wytłumacz.
Bo jest 10 wszystkich, czyli tylko wszystkich.
No tak, no, jak jest 10 chłopców, to można 10 wybrać na jeden sposób. Trzeba wziąć wszystkich. A teraz patrz, a teraz takie zdanie. Kombinacji, napisz tak, C. To będzie ostatnie zadanie, robimy przerwę. Duże C napisz, duże C. Ile jest kombinacji 9-elementowych z 10? Napisz tutaj 9, u góry 9. 9, a na dole 10. To się równa. O, widzisz, i teraz spróbuj to odgadnąć albo obliczyć jakoś. Na ile sposobów da się wybrać 9 chłopców spośród 10? To już jest zadanie na myślenie. Jeszcze jest już trochę zmęczony, bo twierdzenie Pitagorasa robiliśmy wcześniej, Trójkąt Pascala i tak dalej, sporo rachunków. Więc nie wiem, czy wymyślić. To ja zobaczymy. To jest nowe dla niego.
Nie wiem.
No to popatrz, wyobraź sobie tak, że stoi tych 10 chłopców, tak? I pani ma wybrać 9. To jak ona może robić? Może być tak, ty pójdziesz, ty pójdziesz w odwiedziny do kogoś, ty pójdziesz, ty pójdziesz, ty pójdziesz, tak? Albo może zrobić inaczej. Zamiast mówić, kto pójdzie, to co może pani powiedzieć? Ty nie pójdziesz, ty zostaniesz. Na przykład, nie, tu pomożesz mi w klasie. Tak? No to popatrz, zobacz. Ale na razie odłóżmy jeszcze kostkę, na chwilkę, na chwilkę. Skupmy się o ostatnią rzecz. Spróbujemy.